Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii informacyjnej, a więc Moto News. Jeżeli nie chcecie pominąć żadnego odcinka na naszym kanale, zachęcam Was bardzo serdecznie, abyście kliknęli przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. A teraz po prostu zaczynamy. Zaczynamy od dwóch ciekawych rekordów, które w przeciągu ostatnich dwóch tygodni padły w świecie motoryzacji. Pierwszy z nich to rekord ustanowiony przez Porsche Taycan w kategorii najdłuższego ciągłego poślizgu dla samochodu elektrycznego. Taycan driftował przez 42 km i 171 metrów, a całe bicie rekordu Guinnessa zajęło 55 minut. Niby spoko, ale i tak ten rekord jest w sumie niczym w porównaniu do rekordu, który zrobiło BMW. BMW, konkretnie model M5, driftował ciągle przez 8 godzin. Przejechał w poślizgu 374 km i 172 metry i w międzyczasie był tankowany pięciokrotnie.
That, keep that. Pumps on, pumps on. We're good. Keep it moving, guys.
I myślę, moi drodzy, że to właśnie jest prawdziwy rekord i teraz chyba nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na pokazanie wyższości technologii elektrycznej nad spalinową i pobicie tego właśnie rekordu, a wydaje mi się, że będzie ciężko, chyba że, nie wiem, będzie jechało drugie auto za elektrycznym autem, w międzyczasie go ładując, albo w jakiś sposób szybko nastąpi podmiana baterii, bo elektryki raczej na tyle zasięgu mieć nie będą.
Oh no! Anyway, last week.
Kolejny rekord ważny dla nas, fanów motoryzacji, to rekord czasu okrążenia samochodu produkcyjnego na Nordschleife. Najbardziej znany poligon doświadczalny dla samochodów okazał się być miejscem, w którym swój ogromny potencjał pokazał nowy Mercedes AMG GT Black Series. Moc tej topowej odmiany AMG GT została podniesiona do 720 koni mechanicznych, które krzesane są oczywiście przez 4-litrową podwójnie turbodoładowaną V8. Natomiast finalny czas, jaki się udało wykręcić, to 6 minut 43 sekundy i 616 tysięcznych. I to jest, moi drodzy, czas o ponad sekundę lepszy niż rekord dotychczasowego króla Nordschleife, czyli Lamborghini Aventadora SVJ. Co więc z tego wiemy? Że wcale nie moc, która w przypadku Aventadora jest większa niż w AMG GT Black Series, i nie napęd na cztery koła mają tutaj znaczenie, a inżynieria, technologia, aerodynamika i tym podobne skomplikowane rzeczy, o których wiem niewiele.
Kolejny news to taki nasz news wewnętrzny. Część z Was pewnie już bardzo dobrze wie, że nasze Battleboxy zostały przecenione na kwotę niecałych 60 zł. Promocja oczywiście w dalszym ciągu obowiązuje, choć niektóre rozmiary już się nam tak naprawdę kończą. I swoją drogą chcielibyśmy bardzo serdecznie Wam podziękować za zamówienia, które złożyliście od ostatniego Motonewsa, bo było ich naprawdę, naprawdę sporo. Natomiast z okazji Black Week przeceniamy również czarne, basicowe koszulki z napisem wwit na klatce piersiowej. Je obecnie możecie kupić za 55 zł. A więc czy, moi drodzy, zdecydujecie się na zakup Battleboxa, czy też takiej zwykłej basicowej koszulki? Tak czy siak dostajecie bardzo dobrą jakościowo koszulkę wyprodukowaną od początku do końca w Polsce. W przypadku Battleboxów do tego jeszcze brelok, dwie naklejki, kartkę z podziękowaniami od ekipy. A więc no, jeżeli chcielibyście sprawić sobie bądź też komuś bliskiemu prezent, a nadchodzą Mikołajki, święta i tak dalej, to zapraszamy serdecznie na wwitwear.pl.
Just do it! Make your dreams come true!
A teraz, moi drodzy, dość kontrowersyjne info, mianowicie prawdopodobnie szykuje nam się potężna afera w świecie motoryzacji. Europejska Federacja Transportu i Środowiska wzięła pod lupę hybrydy typu plug-in i ich zdaniem samochody te zamiast łączyć w sobie największe zalety technologii elektrycznej i spalinowej, kumulują największe wady, zamykając je w jednym samochodzie. Skąd takie wnioski? Już tłumaczę. Przebadane zostały BMW X5 45e, Mitsubishi Outlander PHEV i Volvo XC60 T8. Auta były testowane w przeróżnych wariantach pogodowych, przy różnych ciśnieniach opon i tym podobne. Po prostu możliwie najrzetelniej, tak by wyniki badań były niepodważalne. I co się okazało w kwestii emisji dwutlenku węgla? BMW X5 według producenta ma emitować 32 gramy CO2 na kilometr. Tymczasem najlepszy wynik, jaki udało się wygenerować na w pełni naładowanej baterii, to 42,3 grama. A w momencie, gdy auto ładowało silnikiem spalinowym swoje baterie, wówczas emisja sięgała 384,6 grama CO2. A to więcej niż przykładowo wolnossące V10 o pojemności 5,2 litra z Lamborghini Huracana, które emituje 338 gram. Podobnie mało satysfakcjonujące wyniki pomiarów miały Outlander oraz Volvo. Outlander zamiast 46 gramów w najlepszym wypadku wyemitował 85,8 grama, a w najgorszym 216,1. Analogicznie Volvo zamiast deklarowanych 71 gram zrobiło 115,3 w najlepszym wariancie i 241,8 w najgorszym.
Generalnie naprawdę może nam się tutaj szykować gruba afera, moi drodzy. Eksperci z Unii twierdzą, że hybrydy typu plug-in nie mają absolutnie nic wspólnego z ekologią i są jedynie marketingową przykrywką, by w dalszym ciągu w ofertach producentów mogły znajdować się auta z dość dużymi jednostkami spalinowymi. I teraz tworzy się taki wewnętrzny dylemat, bo nie wiadomo, komu kibicować, tym, co oszukują, czy jednak Unii Europejskiej, bo jakby nie patrzeć, no lubię duże silniki i chciałbym, żeby te duże silniki pozostały w ofertach producentów. Wolę duży silnik i silnik elektryczny, niż żebyśmy skończyli jeżdżąc kosiarkami. A teraz, moi drodzy, radosna informacja dla osób kochających Clarksona, Maya i Hammonda. 18 grudnia wraca The Grand Tour, w którym to zobaczymy m.in. zmagania Wielkiej Trójki Świata Motoryzacji na drogach na Madagaskarze w ich skrajnie, szalenie pomodyfikowanych samochodach. Trailer jest w sieci, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia go i nie wiem jak Wy, ale ja się naprawdę bardzo, bardzo cieszę, że Grand Tour wraca do korzeni, a że nie będzie kolejnej serii polegającej na pływaniu łódkami. Także no, będzie co oglądać na święta. A w ogóle, jeżeli oglądacie kanały takie jak przykładowo Stopham, to pewnie jesteście zaznajomieni z sytuacjami agresji na drodze, takimi jak chociażby te. No i moi drodzy, pojawiła się propozycja zmiany w prawie o ruchu drogowym, która miałaby zakładać wprowadzenie takiego oto artykułu. Artykułu, według którego policjant zatrzyma wydane w kraju prawo jazdy w przypadku ujawnienia czynu polegającego na albo umyślnym zajechaniu drogi innemu pojazdowi w celu zmuszenia kierującego nim do zatrzymania lub gwałtownego zmniejszenia prędkości pojazdu, albo zatrzymaniu i opuszczeniu pojazdu przez kierującego nim lub jego pasażerów z zamiarem znieważenia lub naruszenia nietykalności cielesnej kierującego innym pojazdem lub jego pasażerów lub uszkodzenia pojazdu innego uczestnika ruchu drogowego lub w celu złośliwego uniemożliwienia kontynuowania mu jazdy. Dajcie znać, co sądzicie na temat takiego przepisu, który ma wejść w życie, który w sumie ukróci, myślę, że takie czyny drogowych szeryfów, którzy sami na własną rękę chcą wymierzać sprawiedliwość. A ja tymczasem, moi drodzy, się z Wami żegnam. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie kanał i przypominam o promocjach na www.itwear.pl.